Co wojna na Ukrainie zmienia w Polsce? Dłoń mej córki piłkę chcąc chwycić, nagle ściska się niespokojnie. Na ekranie ranni, zabici. Córka pyta, czy będzie wojna. Fonia wzmacnia wystrzałów echo, wizja zbliża krew na ekranie. Mówię, córko, to tak daleko. I wiem, że kłamie. Jak bolesne szkło pod powieką, kaleczące źrenicę bystrą, wojna nigdy nie jest daleko, wojna zawsze jest bardzo blisko. No konia z rzędem temu, kto wie, kto to napisał. A napisał to mistrz słowa. Bardzo lubię. Wojciech Młynarski. Już 5 lat nie żyje, to prawie jest dokładnie rocznica jego śmierci, a tyle fajnych, mądrych, ciekawych, zabawnych również często tekstów Wojciecha Młynarskiego. Serdecznie Wam polecam. Te teksty mają tę wadę, że trzeba je czytać, trzeba się w nie wsłuchiwać, ale są dobre. Jak jest ciężko na przykład, to ja bardzo lubię posłuchać sobie jeszcze w zielone gramy. To jest tak naprawdę bardzo optymistyczny, krzepiący tekst. No dobra, moi drodzy, ostatnio było o emocjach i te emocje nam się tutaj trochę kumulują w różnych kwestiach, między innymi bardzo emocjonalny taki temat jak wprowadzenie strefy zakazu lotów nad Ukrainą przez NATO. I tutaj się krzyżują głosy rozmaite, w tym także takie, które zachęcają, twierdzą, tak, NATO powinno to zrobić. Ja myślę, że to jest spore nieporozumienie. Potrzebujemy chyba takiego bardzo twardego rozróżnienia, czym NATO jest, a czym NATO nie jest, oraz przy okazji kto jest oraz kto nie jest członkiem NATO. Jest w tym pakcie takie bezwzględne zobowiązanie, że atak na dowolny kraj jest rozumiany jako atak na cały pakt i w związku z tym wymaga się zgodnej odpowiedzi wszystkich państw należących do NATO. No pamiętajmy, Ukraina nie jest członkiem NATO. W związku z tym NATO nie ma takiego zobowiązania, by tutaj twardo stawiać sprawę. NATO wspiera Ukrainę militarnie bardzo mocno, ale no nie jest bezpośrednio stroną tego konfliktu.
Tak naprawdę wartość NATO to wiarygodność i siła. To są dwa takie, wydaje mi się, filary. Siła jest, to widzimy wyraźnie, tak jak Rosji nie za bardzo idzie na Ukrainie, to raczej nie ma wątpliwości, że NATO z Rosją byłoby w stanie sobie poradzić w warunkach wojny konwencjonalnej. Wiarygodność, no to jest coś, co dopiero być może kiedyś, oby nie, będzie dane nam przetestować. No ale jednak narastająca liczba wojsk amerykańskich, nie tylko zresztą amerykańskich, ale przede wszystkim amerykańskich oczywiście, bo Stany to przecież jest rdzeń całego NATO. Rosnąca liczba wojsk amerykańskich w Polsce no przemawia za tym, że NATO może być organizacją wiarygodną. Poza tym pamiętajcie takie propozycje, żeby na przykład NATO uwikłało się w taką no-fly zone, no to jest woda na młyn na tych, co chcą zaostrzać ten konflikt, no bo tu siłą rzeczy dojdzie do powietrznych pojedynków między pilotami Rosji a NATO i to nie są takie wcale zabawne rzeczy, tak? Tu jest rzeczywiście bardzo łatwo o znaczną eskalację. No i w tym kontekście na pewno warto wspomnieć o wizycie Kaczyńskiego w Kijowie, która z jednej strony oczywiście jest jakimś tam ładnym gestem, ale z drugiej strony oczywiście obfituje w zupełnie głupie, absurdalne pomysły. Zwróćcie uwagę, że aspiracje Ukrainy do NATO to jeden z powodów, przynajmniej tych takich oficjalnych, dla których Rosja zdecydowała się na uderzenie na ten kraj. No a w takim układzie, jeżeli aspiracje Ukrainy do NATO są właściwie powodem wojny, są wystarczające, by Rosja zaatakowała, no to na czym polega propozycja Kaczyńskiego, żeby NATO weszło na teren Ukrainy? No, o ile taka no-fly zone oznacza po prostu konflikt w wymiarze powietrznym i daje jeszcze Rosji jakąś szansę wycofania się z honorem, to znaczy oni mogliby, gdyby wiedzieli, że no nie dadzą rady, to mogliby powiedzieć, dobra, właściwie nie musimy tam latać, my sobie i tak poradzimy na ziemi, czy by sobie poradzili, to inna rzecz, ale możemy sobie poradzić bez wsparcia, no to w momencie, kiedy NATO wkroczy na teren Ukrainy, no to NATO niejako sobie bierze Ukrainę jako członka, tak? Jednostronnie w pewien sposób. To może znakomicie prowadzić do zaostrzenia wojny, bo łatwo sobie wyobrazić, że Rosja mogłaby w takiej sytuacji odpowiedzieć taktycznymi uderzeniami nuklearnymi na terenie Ukrainy. I co my z tym wtedy zrobimy? Dokonamy odwetowych uderzeń strategicznych i po prostu wywołamy nuklearną trzecią wojnę światową?
No to chyba słaby pomysł jest. Ale ja nie chcę, żebyśmy rozmawiali o wojnie, bo jak ktoś słusznie zauważył gdzieś w internecie, że jeszcze miesiąc temu wszyscy byli wirusologami i znali się na COVID-zie, a dzisiaj są specjalistami od prowadzenia wojen konwencjonalnych. No więc trzymajmy się na ile to możliwe ekonomii. A to jest akurat paradoksalnie dość łatwe w warunkach wojennych, bo na przykład takie dobra publiczne. Ja zawsze prześladuję moich studentów pytaniami w rodzaju, ile warto przeznaczać na armię. Armia to jest takie klasyczne dobro publiczne. I tu ekonomia ma oczywiście problemy w określeniu, w sprecyzowaniu takiej jasnej odpowiedzi. Ja zawsze trochę dręczę moich studentów, mówiąc im w ten sposób, spójrzcie na polską armię. Przez ostatnie 100 lat to właściwie polska armia przed nikim nas nie obroniła. Tak? Bo ostatnie zwycięstwo to rok 1920, czyli ponad 100 lat temu, przez 100 lat właściwie nie. No więc powstaje pytanie, dobra, to ile w takim układzie warto wydawać na armię, która przed niczym nas do tej pory nie obroniła przez ostatnie 100 lat? To oczywiście jest troszeczkę prowokacyjne pytanie z mojej strony i do tej pory, przez ostatnie dekady, myśmy już troszeczkę się przyzwyczaili do tego, że na armię można wydawać relatywnie niedużo, no bo właściwie po co wydawać dużo? To się określa mianem tak zwanej dywidendy pokoju, czyli jak jest pokój, to pieniądze, które normalnie szłyby na armię, właściwie można przeznaczać na inne cele, można budować drogi, mosty, rozwijać edukację, etc., etc. No i tu dochodzimy do istotnych wniosków, mianowicie ta dywidenda pokoju, czas dywidendy pokoju dobiega końca. Pojawił się ostatnio taki raport, który wskazuje, że w warunkach tak zwanego konfliktu wysokiej intensywności, czyli po prostu pełnoskalowej wojny, francuska armia byłaby w gruncie rzeczy bardzo szybko rozgromiona. Francuska armia jest obecnie po prostu mała. Ona jest świetna do zadań ekspedycyjnych, dysponuje świetnym uzbrojeniem, natomiast do obrony francuskiego terytorium nie nadaje się, bo tu potrzeba po prostu ilości. Oczywiście najlepiej połączonej z jakością, nie, ale nie samej jakości, jak obecnie. No i widzimy gwałtowny zwrot Niemiec na przykład, które jednak były krajem mocno takim no, pacyfistycznym, to może za dużo powiedziane, ale ze względów historycznych niemiecka armia nie była przesadnie mocna. No a tutaj proszę bardzo, będą na przykład zakupy F-35 od Stanów. Niewątpliwie no, to oznacza, że trzeba gruntownie przemyśleć koncepcję naszej armii, to jest pewne. Ja się na tym nie znam, zmian żadnych nie zaproponuję, ale na przykład kiedy słyszę o tym, jak bardzo paliwożerne są Abramsy, które chcemy kupić, o tym, że potrzeba do nich paliwa lotniczego, które nie jest na wyposażeniu wojsk pancernych w naszej armii, Jak słyszę o tym, że z kluczem metrycznym to nie ma właściwie co mechanik do niego podchodzić, bo tam wszystko jest w calach, no to mam takie mieszane uczucia, czy to jest na pewno najlepszy, najlepszy wybór, ale ja się na tym nie znam, nie wiem. Fajnie byłoby mieć zaufanie, że ci, którzy podejmują decyzje, w tym względzie się znają. No słuchajcie, ja tego zaufania dziś nie mam. Bardziej go nie mam niż kiedykolwiek wcześniej. Ale zmiany na pewno są potrzebne, bo sytuacja na Ukrainie zweryfikowała tak naprawdę bardzo wiele poglądów, przekonań, wizji, które myśmy mieli. No, widzimy rosyjską armię w akcji i możemy wyciągać wnioski. Zmiany są konieczne, oby się dokonały. No dobra, skręćmy jeszcze bardziej w stronę ekonomii. Tutaj pojawiają się takie tematy jak na przykład wyzysk Ukraińców, głównie Ukrainek, no bo ta fala emigracji, którą teraz widzimy, to są głównie jednak kobiety, mężczyźni tam zostają, nie bardzo mogą wyjechać z kraju. Czytamy, że się pojawiają pierwsze sygnały o nieuczciwych pracodawcach, którzy oferują Ukrainkom zatrudnienie na bardzo niekorzystnych warunkach, wiedząc, że one w pewien sposób są przyparte do muru. Wiemy, że jeszcze nawet przed agresją Rosji na Ukrainę zdarzały się sytuacje, w stosunku zwłaszcza do ukraińskich pracowników, zdarzały się sytuacje, gdzie jak oni kończyli okres pracy, no to nie płacono im ostatniej wypłaty, no bo tacy wątpliwej bardzo uczciwości pracodawcy wiedzą, że no, jak ktoś jest imigrantem zarobkowym, to on nie pójdzie do sądu po to, żeby wydębić jedną ostatnią pensję. Tak? Pracował przez pół roku, powiedzmy, dostał za 5 miesięcy, a za ostatni miesiąc po prostu nie dostał pieniędzy. Co mi zrobisz? Nie mam twojego płaszcza. Tu ja bym, jeśli chodzi o ten wyzysk, rozdzielił dwie sprawy. Pierwsza rzecz to są właśnie takie oszustwa, gdzie po prostu komuś nie płaci się, chociaż się z nim umówiło. No to jest absolutnie skandaliczne, naganne, to powinno być karane z całą surowością prawa. Natomiast jeżeli chodzi o warunki płacowe, no tutaj pamiętajmy, sprawa jest troszkę bardziej skomplikowana, bo imigranci właściwie zazwyczaj, niezależnie od kraju, oni zazwyczaj pracują poniżej swoich kwalifikacji, w mniejszym czy większym stopniu. Tak, do tego się przyczynia jakaś tam bariera językowa, kulturowa, etc., które sprawiają, że pracownik imigrant jest postrzegany jako ten troszkę mniej atrakcyjny dla pracodawcy. I tak może być. No, Ukraińcy, Ukrainki tu w Polsce mogą otrzymywać trochę gorsze propozycje.
To jest coś, czego możemy się spodziewać, to jest coś, czemu będzie trudno przeciwdziałać, ale z drugiej strony ja byłbym jednak zdania, że lepiej, że oni będą mieli możliwości pracy, nawet trochę gorzej opłacanej, niż żeby jej po prostu nie mieli. No pamiętajmy, że my w Polsce nie mamy żadnych mechanizmów, doświadczeń, gotowych schematów działania, które pozwalałyby bezproblemowo włączać uchodźców, osoby z innych krajów w nasz rynek pracy i w ogóle w nasze społeczeństwo. Nie wypracowaliśmy takich mechanizmów, takich schematów. Dlaczego? No ja wam powiem. Otóż słuchajcie, w 2015 roku myśmy mieli przyjąć około 7 tysięcy syryjskich uchodźców. No, bo wtedy Włochy, Grecja sobie nie radziły, chodziło o to, żeby relokować tych ludzi. Myśmy wtedy całą Europę, całą Unię Europejską wysłali na drzewo, razem zresztą z naszym kumplem Orbanem, bo on też taki przyjął styl. Powiedzieliśmy, a wynocha, nie chcemy. Słuchajcie, tu w tym kraju ktoś wygrał wybory strasząc uchodźcami, mówiąc, że oni mogą przenosić pasożyty. Pamiętacie ten pasus? Ja pamiętam. 3 lata później, jesienią 2018, pan prezydent Duda powiedział, że Unia Europejska jest, to jest cytat, jakąś wyimaginowaną, czyli wyobrażoną wspólnotą, z której dla nas nic nie wynika. A jeszcze 3 lata później, w 2021 roku, premier Mateusz Morawiecki mówił coś o trzeciej wojnie światowej, która tu się w Unii Europejskiej rozpęta, jeśli ta się poważy przykręcić Polsce kurek z pieniędzmi. No, taki, słuchajcie, mamy bilans. No to teraz jest tak. W tym roku, w ciągu 2 tygodni do Polski przybyło, szacuje się, jakieś 1,5 miliona uchodźców. To jest więcej niż te 7 lat temu, w 2015, dotarło do Niemiec w ciągu roku. Tak? Do Niemiec w ciągu roku dotarło mniej niż do nas w ciągu 2 tygodni. I pod tym ciężarem rzeczywiście <laughs> nasz kraj może się w pewnym sensie po prostu zawalić. I kto nam pomoże? Kto nas odciąży? I dlaczego miałby to zrobić? Ja szczerze mówiąc, ja nie wiem. Tak? Po co ta wyimaginowana wspólnota miałaby nam pomagać, skoro my im nie chcieliśmy pomóc? 7 tysięcy uchodźców to było dla nas wówczas za dużo. Słuchajcie, w relacjach z Unią Europejską potrzeba nam mądrości i zdolności do wykorzystywania szans. Jak patrzycie na poprzednie pokolenie polityków, to ono tak, wyprowadziło z Polski Armię Czerwoną, wprowadziło nas do NATO, pod którego parasolem dzisiaj my się chowamy. Wprowadziło nas do Unii Europejskiej, którą nasz rząd ostatnimi czasy opluwał na potęgę, a jednocześnie na której pomoc i nieprzerwany strumień euro chce jednocześnie liczyć.
Obecne pokolenie polityków nie przybliżyło nas do przyjęcia euro, ba wręcz nawet oddaliło nas od tego przyjęcia euro i to znacząco. A gdybyśmy je przyjęli lata temu, a można było, to dziś nasza waluta nie osłabiałaby się razem z rublem rosyjskim. Ale to, moi drodzy, wymaga odwagi i wyobraźni, zdolności przewidywania. Bo Noe zaczął budować arkę, wiecie kiedy? No, zanim w ogóle zaczął padać deszcz. Nam Noego dramatycznie brakuje. Co jeszcze zmienia wojna na Ukrainie? Nasze podejście, a przynajmniej taką mam nadzieję, że zmieni nasze podejście, bo słuchajcie, sankcje sankcjami, sporo już o nich mówiliśmy, ale jest coś też takiego, co ja bym nazwał mianem sankcji obywatelskich. Wiele firm wycofało się z rosyjskiego rynku i dobrze, ale wiele na nim pozostało. Taki na przykład Decathlon. To jest dobry sklep. Ja tam kupowałem naprawdę sporo sprzętu. Może nie każdy sprzęt jakiś taki biwakowo-turystyczny, ale jednak sporo. Ale już nie. Obejdę się bez Decathlonu, choć będzie mi pewnie trudniej, ale słuchajcie, tym na Ukrainie, tym ludziom jest o wiele trudniej niż to, że my sobie nie kupimy tam dmuchanej poduszki czy nowego roweru. Danone, największy na świecie producent jogurtów, poinformował, że wstrzymał inwestycje w Rosji. Oho, ho, ho, super, ale dalej będzie tam sprzedawał swoje jogurty, prawda? No wiecie co, wsadźcie sobie swoje danonki, no już wy tam dobrze wiecie gdzie, tak? Kierownictwo sieci hipermarketów Leroy Merlin postanowiło nie opuszczać rynku rosyjskiego. Po odejściu niektórych firm z rynku jesteśmy otwarci na propozycje zwiększenia dostaw i rozszerzenia asortymentu. No żeż wy. Mam tak blisko do Leroy Merlin, ostatnio mi zbudowali niedaleko, ale właśnie zrobiło mi się bardzo daleko, jeszcze w dodatku pod górkę. Nie będę tam bywał. Słuchajcie, robi mi się autentycznie niedobrze, gdy słyszę przedstawiciela francuskich pracodawców, który mówi, że oni muszą zadbać o to, żeby ich rosyjscy pracownicy mieli co jeść. A ja bym przed tym nakarmieniem Rosjan jednak zadbał o to, żeby Ukraińcy przeżyli kolejny dzień. Nie tylko ci, co mają farta, bo nie zostali trafieni, tylko po prostu, żeby nikt do nich nie strzelał. W przypadku wielu firm myślę, że nie ma co liczyć na sumienie i wartości, ale jak powiedział mój kolega, trzeba liczyć na to, że im w Excelu wyjdzie, że trzeba się przyzwoicie zachować. Takie, wiecie, ekonomiczne bodźce do bycia przyzwoitym. Ja wiem, pojedyncze osoby tu niby nic nie poradzą, ale słuchajcie, z pojedynczych osób składa się całe społeczeństwo. Naprawdę przez cały czas istnienia Łukoila w Polsce nie zatankowałem u nich ani razu, choć byli blisko i paliwo mieli tanie. Więc można. Słuchajcie, nałóżmy nasze prywatne sankcje na tych, którzy próbują, żeby był, business as usual. To nie jest business as usual situation, tak? I na pochybel tym, którzy udają, że jest inaczej.
Z innej beczki. Słuchajcie, czy imigranci uratują rynek nieruchomości w Polsce? Bo już słychać, że rynek nieruchomości stanął, już słychać, że jest źle, a przecież z kolei niedawno było źle, bo rosły ceny, bo ludzie brali kredyty, no to jak to jest? No to może to jest fajny pomysł na odcinek, co? W ogóle, słuchajcie, czy bać się napływu imigrantów, rynek pracy, wynagrodzenia, rynek nieruchomości, jaki to może mieć wpływ? Chcecie taki odcinek? To jest temat delikatny, ale ja nie chciałbym, żeby u nas były tematy tabu. Więc jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzach, a jeżeli nie, to zajmiemy się czymś innym. Na dziś to wszystko, moi drodzy. Do usłyszenia.